Witam Cię, pozycja na Goldzie 1-2 RR wpadło od razu tak naprawdę po Londynie. Także zacznijmy sobie od dlaczego wziąłem tę pozycję i tak naprawdę czekam na tę pozycję od 19, czyli no dobry tydzień. 19 listopada wbiliśmy do bearishowego fair value gapa, nie? Mieliśmy strefę 50 na 50, czyli w takich strefach cena lubi konsolidować, więc unikałem wejścia w rynek w tej strefie, ponieważ mieliśmy bearishowego fair value gapa, którego respektowaliśmy, ale mieliśmy również bullishowego fair value gapa, którego respektowaliśmy razem z, niektórzy mogą to nazwać mitigation block, ja to nazywam po prostu fair value area, czyli jedno i to samo. Nie bawię się w żadne order bloki, jakieś mitigation bloki, breakery, to wszystko ja to traktuję jako fair value area, kiedyś zrobię na ten temat odcinek. Także <clears throat> zszedłem sobie na 4-godzinny timeframe, ustawiłem sobie alert na tym high'u, alert na tym high'u, na tym lowu. Low'ie? Nie wiem, jak to się po polsku tłumaczyło, nieważne. Ustawiłem sobie dwa alerty, no i czekałem, aż po prostu cena przyjdzie w jedną ze stron, do jednej ze stron. Następnie ustawiłem sobie drugi alert na tym swingu, który overlapował z fair value gapem. Jest to następna rzecz, która może nas zastopować przed pójściem wyżej. Nie? Następnym PD arrayem był ten breakaway gap, który znowu overlapuje z, no ktoś to może powiedzieć, to jest order block, ja to znowu traktuję jako fair value area, czyli ta strefa od tego tak naprawdę high'a do tego high'a jest strefą, w której warto się zaangażować. Ustawiłem sobie dwa alerty, cena tutaj konsolidowała przez parę dni, później poszliśmy po tego właśnie lowa i zrobiliśmy rejection z niego. Ustawiłem sobie rejection high, później zamarkowałem sobie oczywiście 4-godzinnego fair value gapa, którego respektowaliśmy, no i czekałem, aż znowu pójdziemy po tego high'a, ponieważ gdy będziemy iść po tego high'a, to już raczej nie zrobimy czegoś takiego, że sweepniemy go i będziemy iść niżej, tylko raczej zrobimy z niego jakieś tam rejection małe i będziemy kontynuować wyżej do następnego PD arraya. Cena tak naprawdę rusza się od PD arraya do PD arraya i naszym zadaniem jest zidentyfikowanie, do którego PD arraya cena będzie się ruszać jako pierwsza. Jaki PD array po prostu będzie pierwszy, nie, na tej drodze. Weszliśmy do tej strefy, sweepnęliśmy ją, także świeczka nie zamknęła się ponad. Ja to traktuję jako po prostu sweep, dlatego czekałem jeszcze raz i było to chyba podczas Azji, nie, to było wczoraj na New Yorku, ale dzisiaj podczas Azji wbiliśmy do tej strefy, wszystko spoko, ale ja nie grałem Azji, przespałem ten moment. Czekałem na Londyn, otworzyliśmy się na Londynie, I co mieliśmy przed oczami? Mieliśmy przed oczami ten bearishowy order flow leg, czyli po prostu ruch, który ma w sobie fair value gapa. I ten fair value gap jest czymś, co nas blokuje przed pójściem higher. Także w idealnym scenariuszu czekamy, aż cena do niego wbije i go zdisrespektuje. I dopiero wtedy możemy się zaangażować. O godzinie 8:45 cena wbiła do niego i początkowo go respektowała, ale zamknęliśmy się tym trzecią świeczką od potencjalnego fair value gapa nad drugą świeczką ekspansywną. Przez co cena pokazuje, że mamy, gdyby tak naprawdę cena chciała kontynuować niżej ruch, to ten fair value gap by zniknął, cena by wbiła do tego fair value gapa bearishowego, zrobiła duży rejection i ten fair value gap w ogóle by nie powstał. Na 5-minutowym timeframe po otworzeniu Londynu cena weszła do 5-minutowego fair value gapa i zaczęła już go respektować, tworząc bullishowy expansion, po prostu ekspansywną świeczkę z tego fair value gapa. I to już było moje entry. Zszedłem sobie jeszcze raz na 15 minutówkę, żeby sprawdzić, czy mamy jakiś PD array, jakoś fair value gapa, do którego cena może jeszcze wrócić, aby go zrespektować. Mieliśmy go na tym poziomie, dlatego ustawiłem sobie stop loss na tym, po prostu na body tej świeczki. No i 1-2 RR. Początkowo targetowałem sobie tego high'a właśnie, o którym wspomniałem wcześniej, ten high tutaj, ale jak już miałem 1-2 RR, no to po prostu zamknąłem to wcześniej i tyle tak naprawdę. Cały trading plan na tym się opiera. Narka.